Sztywna dupa.
Pierdol.
Sztywna dupa, luźna drabina i wszystko. Jaki?
Ogiął mnie, ogiął mnie, on stary dziad mnie ogiął. Ale kurwa stary, wyjadacz one no!
Karolek czy ja?
Chodź, kochana.
Ty, no nie wiem.
Daj tego dziabka, to ci zdam spokój, widzisz, ty zaraz będziesz miał p***.
Ale ty mnie tu nie znajdziesz, ku... To zrobiłem dziesięć milionów przejść.
No i co z tego? To daj dziabka i tak.
No to musiał...
No nie bądź
<laughs> Dobra, chłopaki, dzisiaj wylądowaliśmy w standardowym środowisku każdego młodego człowieka.
W środowisku.
Lecimy. Sio środowisko, no.
No ja zawsze to ja...
Chyba, to chyba, chyba ty, chyba ty.
No, chyba, chyba...
Ka...
Ja słyszałem, że ty masz alimenty na Mercedesa coś ostatnio.
Tak, nie, to alimenty mają mniej jak coś.
Aliment.
Czekaj.
Nie no, chłopaki, jest git, jest git, jest git. Ja jestem, znaczy ja jestem największym tym kapusiem, to ja muszę was szukać teraz.
No wiadomo, sześćdziesiąt te sprawy.
Klawiszem jestem. Klawisz?
sześćdziesiąt
Ej, ktoś się klawisz nazywa w więzieniu?
Ej, co jest?
Kleszcz.
Nie wiem. Klesz.
Jeszcze.
Kleszczem jestem.
klawisz, ta, zdrobnienie Enter.
Co jest? Jak tam wejść?
<laughs> Control.
O, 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 o.
O, ktoś was, słyszałem tą drabinkę, więc złaź stamtąd.
Shut the fuck up.
Ja wiem, gdzie jest ta drabinka, od razu giniesz, jeżeli tam nie pójdziesz.
Ja, ja, ja chcę tylko... Oho.
Jak? Jak to zrobiłeś?
E, mapa jest zbagowana.
<laughs> Jak zbagowana?
Dobra, Ester, Ester, ale wyłaź z tej drabinki.
Ja.
Jak pójdziesz do jednego miejsca, to mapa jest zbagowana i umierasz.
To nie idź!
Wyłaź z tej drabinki.
Ej, dobra, dobra, widzowie, bo ja chcę wam tylko powiedzieć, takie humory napięte, bo nagrywaliśmy przed chwilą odcinek Supermocy i było szorstko, było <laughs>
Nikt Iwan nie lubi.
Dobra, nie
szorstko.
Było szorstko.
popisuj się, nie popisuj się.
Co to jest? What the hell?
Czy jest tu cokolwiek ciekawego?
Ej, właśnie tak ciężko mi się zdaje, że tam oprócz tej drabinki, na którą wchodził Iwan, to nie znam żadnej miejscówki tutaj,
No ja tu,
Ej, dobra, zbugowałem się.
bo nie, nie mogłem jej znaleźć.
ja tu nic nie widzę, stary, nic.
Ej, zbugowałem się, muszę cheatsy włączyć. Ja pier... Partnerem dzisiejszego odcinka jest strona CaseHug. Strona, na której zdobędziesz swoje upragnione skiny do C S dwa i zaczniesz się wyróżniać na tle innych. Ale goat! Otwieraj skrzynki z super dropami. Wariacie, za każde otwarcie dostajesz diamenty w gratisie. A diamenty możesz wymieniać na nowe skiny lub walutę. Twórz bitwy z innymi graczami i zgarniaj ich skiny jak totalny goat! Zdobywaj levele i odbieraj kozackie nagrody za każdy zdobyty poziom. W zakładce Free Cases możesz otwierać darmowe skrzynki co dwadzieścia cztery godziny. Im większy level masz, tym lepsze free case'y otwierasz i wygrywasz o wiele bardziej kozackie nagrody. Chciałbym dodać, że skiny są wypłacane natychmiastowo. Korzystaj z wielu form płatności, takich jak płatność kartą, Blik, krypto lub PayPal. Pamiętaj o używaniu kodu JAWAAN, bo przy doładowaniu otrzymujesz dwadzieścia procent bonusu i dolar na start dla nowych użytkowników. W dodatku z kodem masz szansę wygrać darmowego skina w giveawayu. Więcej informacji znajdziesz w opisie filmu. Dziękuję CaseHug za możliwość współpracy i zapraszam do oglądania.
Ta mapa jest takim syfem. Tu nic nie ma.
O, co to za pączek?
Łatwa jest, łatwa jest, łatwa jest. To dobrze, w końcu ja mam
No bo tu nic nie ma.
Co to za różowy gagatek, pączuś?
mapę, w końcu ja mam mapę, w którą mogę pograć.
Ryżowy Gagarin?
Ej, zaraz się znajdę, bo ty łatwo wszystko znaleźć.
Aha.
To jest skomplikowany kawałek podłogi.
Skąd?
Jezu, tyle chodzę po tej mapie, znalazłem dopiero drugą rzecz.
Skąd?
Hmm.
O, tepnęło mnie.
Można tu?
Jeśli miałbym ci powiedzieć, to co
Gdzie?
Daleko.
mam, mam tu dużo przystojnych mężczyzn.
Tam, gdzie krowy piją mleko.
Tam, gdzie krowa mówi miał, miał. Ej, dobra, stary, może byś przyszedł do mnie, a nie tak, wiesz.
A mówi?
A nie, do ciebie akurat nie chcę, bo cię nikt nie lubi już teraz.
Aha, no nie, no i widzicie, widzowie, jesteśmy w więzieniu, nikt mnie nie lubi. Ej, ale to tych, co nie lubią w więzieniu, walą w, w dupę w te, znaczy...
Ale to jest truku, jest za dobry, no
Nie.
<laughs>
jest za dobry. Jest za dobry, on jak idzie do więzienia, to mydło ma, ale wpłynie, kurwa.
Ach.
Tak. I w dupie.
Krycha, nie chce mi się do ciebie iść. <laughs> Nie chce mi się.
Stary, no ja chodzę po tej mapie, tu nic nie ma!
Dobra.
Nie, serio, ej, to jest posrane.
Przecież jest!
Nie, my cały czas się widzimy, cały czas się widzę z kimś, czaisz?
No nie, ze mną się nie widziałeś.
Ale ze mną nie.
Jezu, jaka ta mapa jest z***ana!
<laughs> Z krychą! Tylko z krychą się... Z***sta jest, ja od razu
Tu
No, z Karolem też się
znalazłem.
nic nie ma!
widziałem, z Karolem też się widziałem.
Dobra, nie, ale Krystian jest nowy w więzieniu, to on, wiesz, musi szukać tu. My mamy swoje tam szatne kąty.
Ja pierdol.
Sztywna dupa.
Sztywna dupa, luźna drabina i wszystko.
<laughs> Chodź do mnie, bo znowu go spotkasz. <laughs> A mnie nie spotyka. Ty, McDonald tu jest.
Dosłownie, dosłownie go spotkałem, stary, dosłownie
Ach. No.
Ja pie...
wylądowałem w pokoju, przeniosło mnie tu i dosłownie obok Matiego.
Ja już dwa dziabki mu dałem lewym. Ja już dwa dziabki mu dałem lewym, no przecież cię widzę, no.
Ja pie...
Ja cię już widziałem tu.
No przecież wiem, że nie widziałeś mnie tu.
Słuchaj, jako mydło jesteś bardzo szanujący.
O ty sz... Ej, dobra, w sumie <laughs> hitka.
Dobra, już się dziabnąłem. No, ślizgaj i się chowaj dalej.
Dobra, to ja zmieniam, to ja zmieniam, no, zmieniam kampę.
No tak, zmieniaj, zmieniaj, zmieniaj. Ale dobra, to jest pierwsza mapa, na której mam szansę, wow.
Ej, chodź, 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 chodź. Czekaj.
Ej, chodź, chodź, chodź.
Ej, jak? Co?
No nie tu, to nie ta szafka. Ja wiem, gdzie jest ta, ta drabina.
No tu jest, za ścianą jest dendrofil.
A, tam jest.
Ale,
A.
To ja wiem, gdzie tam iść.
ale różowe mydło.
Dobra, tu.
No tu.
No był tu, uciekł.
Siemanko. Był, uciekł. Czekaj, teraz pójdę.
Co za śmieć. Dobra, goń go. Dobra, co za...
<laughs>
Co to w ogóle jest za
Kurwa, no.
No daj dziabka, daj dziabka, nie uciekaj.
zdjęcie? Daj
Nie
No daj dziabka, daj dziabka.
buźkę.
mogę! Nie mogę!
Daj buziaczka.
Dobra, no to dostajesz right clicka niestety, to jest zasada.
Dobra, dobra.
Sztywne zasady kruchego środowiska.
Sztywne zasady, sztywnych zasad.
Uciekł mi, ku... uciekł.
Co za pała.
Nie ten pokój, ale nice.
E, uciekł mi.
Pan z tobą.
Ty, dziad mi uciekł. O.
Dobra, co to są za memy?
Ej, jak to otworzyć?
What the fuck?
O, e, samo mnie przeniosło.
Ty, jak to kurwa? A, przeniosło
Ej,
Nawet nie, nawet nie
się.
Dobra.
powiem ci tak, Pajzonie, nie?
kliknąłem, samo mnie przeniosło.
Nie wiem, jak ci uciekłem, ale nie mam wyjścia.
Jak nie masz wyjścia?
Nie mam, tu się stąd nie da wyjść.
Dziadek, co ty pierdolisz?
Siema. Dobra, w dupie to mam. siedemnasty raz jestem w tym samym miejscu. Dobra, w dupie to mam. Siema, Puzon.
No nie wierzę w to. No ja...
Jestem siedemnasty raz w tym samym miejscu, stary.
Ja cię widziałem, ja cię widziałem, jak wchodziłeś, debilu.
Wiem, że widziałeś, ja ciebie też widziałem.
Po prostu się zostawiłem.
No, zostawiłem! Zostawiłem, jak ty kłamiesz!
Dobra, idę cię zabić w takim razie, Boże. Czekaj, bo nie mogę tutaj wejść teraz.
Dobra, dobre miejsce, dobre miejsce mam. Ale poszedł Puzon speedrun.
Proszę, jest stąd czy nie? A wyłączył mi czekaj, bo on mi wyłączył podłogę, dobra. O, ty k***a, włączę cały czas.
<laughs>
O.
Ej, serio tak działa?
No, w sumie, w sumie to tak.
Chodź, fantazja, chodź, chodź, chodź.
Ja pierdolę, zaraz tam idę tym.
O, chodzą tam, chodzą, widzę.
Oj, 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 jest problem, oj.
O, czyżby
Oj.
Jak tutaj się wchodziło?
was doganiał?
Słyszę mydło.
Mydło, mydełko.
Nie pamiętam. O, tędy się wchodziło, kurwa. On już exitnął.
No tędy się wchodziło. O, teraz szybki teleport i raz, dwa, trzy.
No i do domu.
Właśnie on exitnął już.
A ty, a ty Krycha w tym samym miejscu, w sensie schowany?
Ta, jasne, no.
Czyli w bibliotece, czy...
Ej, dobra, minuta mi zostaje, ja tego nie zrobię, kurwa.
Ej, dziab, masz dwa dziaby, ma dwa dziaby tam dałeś.
Minuty ci zostały.
A Karola zostawiłeś, nieźle, k***a,
No.
Nie, ja uciekłem.
No, Iwana masz
strony, tak szczerze.
<laughs> Ja uciekłem.
na prawego, mnie masz nawet na lewego.
To są więzienne zasady, ja uciekłem. Co mi dwa dziaby, co
Ej, dobra,
On grypsował,
będzie?
na minucie eksitujemy wszyscy, na minucie eksitujemy, chyba że nie siedzicie.
grypsował.
Nie no, siedzicie razem, tak? Dobrze widzę?
Nie, nie.
Nie? A to tak się ułożyliście.
Oni grypsują razem.
Ja nie
Znaczy ja mam...
Grypsują.
wiem, ja widzę, ja widzę was na drugiej stronie mapy.
Razem konika czepią.
Tak, grypsuję Krystiana, no.
Nie, to ja was widzę na drugiej stronie mapy. Ej, dobra, na minutę wszyscy eksitujemy.
Nie wiem, o co wam chodzi.
Na minutę <laughs> wszyscy exit, proszę, zróbmy to.
Wszyscy się w tej celi, kurwa, co się nie da tam.
Ktoś to...
O!
<laughs> Czyli ktoś był.
Przypadkiem! Ja sobie lewy klikałem, ty przebiegłeś przede mną, co to było?
Jak, ja chciałem uciec, bo myślałem, że się odwrócisz w drugą stronę, ale no, well.
O.
O!
Co, to nie do mnie.
Jak on tu wskakuje? Gdzie ty jesteś? Jak ty mi znikasz? No k***a. Ja akurat nie ogarnąłem.
Okej.
Ale miał farta, Jezus.
Ja jestem tu pierwszy raz.
Tu, tu jest wejście do celi, okej.
Nie, ale, ale ja ci...
Mhm.
No nie, no nie będę spoilerował.
Ona.
Mhm, tak. O!
Zostałeś y, bez mydła.
<laughs> To akurat po wujku.
A ten jak nie działa.
Jezus. No nie, nie. Ale wy, mieli, wy nie mieliście wyjść na minutę?
Dobra, chodź, Pajzon.
What the fuck?
No ja wyszedłem.
A wyszliście.
Ej, ja wyszedłem, no ale...
A, o.
Pajzony.
Oj, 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 oj.
O ku...
Co?
Co ku...
No, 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 o.
Tu, patrz, ja
What?
Dobra, nie wchodź tu, debilu.
O.
Ty kurwa, pędraku zajebany!
Ej.
Sprzedał!
Klocu!
Ale sprze- dziesięć, dziewięć,
Nie! Na to się nie zgodzę!
o, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa.
Nie! Nie!
Eee!
Ja!
Ale
Ej, zdradził...
Chodź tu!
sprzedał.
Słuchaj, zdradziłeś moją
Jezu.
Ja!
pozycję, będziesz, nie powiem co w celi, nie?
Co? Co?
Ej, ale jak, jak ty tam wlazłeś szybko?
Namydlany.
No to posłuchaj, masz teraz okazję się zemścić, kolego. Kapuściany.
Dobra, taka miejscowa, nienawidzę cię.
A mogę szukać, bo ta mapa jest łatwa. To jest pierwsza mapa, na której chce mi się
Iwan, chodź.
No, dobra, dawaj.
grać w, tego, jako ten. Bo jest szansa, że was znajdę.
Tu? Czekaj.
Tu?
Yy,
Co ty ku... Jak ty to kurna?
yy, jak jest no, no clip?
No na ten, o.
No clip jeden?
Aha, okej, czy ja tak mogłem uciec.
Tylko, tylko, tylko wiesz,
No, no clip two chyba
Ja pier...
on, on ma pojęcie.
tam było.
Dobra, dobra,
Ja
Ej, jak był no clip?
dać.
pier...
A, S T, S T, S T, bo Karla zabiła.
Ja pier...
Ta, jak jest ten, jak jest komenda?
Dobra, nie ma komend, w sensie no clip, ale możesz...
A, no to stoję przy misce na respie będę naprawdę.
Chodź za nami, chodź z nami.
A ty masz binda na no clipa?
No nie mam, bo ja robiłem reset. Jak wyście tu... Co?
No?
Aha.
Ale, ale wiecie, jest jeden problem.
Ale on o tym wie, on o tym wie.
On, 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 on ma pojęcie, nie? Pewne.
On o tym wie, przecież jesteśmy skończeni. Nawet nie wiemy, czy tu wbiega.
Ale, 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 ale.
Jak tu wbiegnie, to nas wyrżnie. A...
Ale?
Mhm, mhm.
O, Krystian, ty chyba z więzienia uciekałeś teraz, co?
No. <laughs> Bez kitu, Krycha, zawodowiec!
Czasem, czasem się zdarzało, no.
On wie gdzie i jak.
Krystian, Krystian, ale bym,
Puzonik, chodź do
Dobra,
ale bym
nas.
może do nas
przekopał z
Jeszcze dziesięć
przyjść, no.
tobą łopatą.
sekund.
Ale to,
A, dobra.
Jeszcze dziesięć sekund mam.
to jest fajne.
A skąd on wychodzi w ogóle?
Na siedem piętnaście wychodzę.
Co ty masz ku... za bagisy, stary? Co to jest?
<laughs> Ej, daj tu, bo to jest, to jest John Walker.
<laughs> Co to, co to za bagi spodnie? Ja...
Dobra, chłopaki, ja, ja zrobię tam.
Ej, daj tu decoy, daj tu decoy.
O, nice.
Dobra, co nieco wiesz?
Ale nie za dużo.
Gdzie ten Puzoni?
Gdzie się wchodziło? A wy tam jesteście, dobra.
Gitara, prywiet.
Nie pier... Wy tutaj jesteście w środku. Dobra, chcę się zabić. Tylko, że nie wiem, czy wyjdziesz, czy nie wyjdziesz, czy zdążysz.
Czekaj, czekaj. Dobra, spier...
Siemanko. O, już wyszedł. Skur... Syn. <laughs> W kim jestem? Dziabek?
O.
No co mnie bijesz?
No musiałem dziabka, dziabka.
Co? No co mnie dziabiesz drugi raz?
No odejdź, do, do odejdź tym, tym!
Wyjdź, no nie mogę wyjść, ja nie mogę się przenosić, wyłączył przecież.
A, to nie ma no clipa?
A jest!
Jaki idiota je...
Nie, nie wyłączałem, nie wyłączałem.
No nie działa przecież!
Nie działa, nie działa.
No to teraz
Kurwa.
O, teraz.
włączyłem na pewno, ale było.
No to daj dziabka za to, daj dziabka za to.
Dobra.
Ale ja? Ty...
Nie, nie ty, ale ty też dostałeś, bo on się, bo on się nie dał.
Ty mydlany dziadu.
No sprzedał ci ziomek. A to Krycha, to nie dostałeś.
Nie!
Ty już dostałeś dwa, ty już dostałeś dwa, to spoko, leć.
Dobra.
E, tylko gdzie jest...
Ty kur... J D G.
Bo Iwan dostaje, Iwan dostaje z prawego, Iwan dostaje z prawego, bo uciekł.
Chodź do mnie. Chodź do mnie, no chodź do mnie, no chodź.
A na, zamiast dać dziabka.
Ja ci nie mogę dać. Ja jestem w tym. Na środku mnie znajdziesz, ale trochę wyżej.
Nic nie ma.
W, jak wejść na górę tego więzienia?
No ja tu jestem na tym więzieniu, ale się z niego nie da wyjść.
A, o.
Klipa.
No nie da się, ty, poza noclipem nie da się z niego wyjść. O, siemanko, siemanko.
Właśnie ja nie wiem, jak tam wejść. To, także no, także no, ty zostajesz tam, jesteś już w pace.
Paka, maka paka, czy gilathiss chyba umrze.
<laughs> Usłyszałem! A tutaj! Dobra, sprzedał ziomka! O kurwa, je. Dzięki, dobra, bo zostawiam cię.
Dobra, śmieciu.
<laughs>
No chodź, no chodź, chodź
Dobra, zobaczmy jak to teraz.
Ty no nie wiem.
kochana.
Daj tego dziabka, to ci zdam spokój, widzisz, ty zaraz będziesz miał p***.
Ale ty mnie tu nie znajdziesz, ku... To zrobiłem dziesięć milionów przejść.
No i co z tego? To daj dziabka i tak.
No to musiał...
No nie bądź...
<laughs> Ej, dobra, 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 nie jestem ku***em.
No daj dziabeczka.
Dziękuję.
No i widzisz, można?
O.
No, można!
Widzisz, po kolei... A dobra, Kera dostał, Kera dostał już dziesięć za siebie, więc zostawię na razie.
W dupkę też! Niezły krycha.
Bo, bo ty, ty spierdoliłeś.
Światło wody.
Ja dostał cały damage za ciebie.
I w sumie i tak dostałem, no zajebiście.
Ale jest problem, panowie.
Ej, zrób, Karol, zrób comebacka, comeback, comeback.
Z... Jaki?
Ograł mnie, ograł mnie. On stary dziad mnie ograł. Ale kurwa stary, wyjadać one no.
Karolek czy ja?
Ja już strzeliłem, gdy klikałem E, to mi o mnie jak śmiecia.
Dawaj comeback, Krycha, comeback. Gdzie ty kurna jesteś, Krycha?
Dobra, idę. No i co?
Nie żartuj nawet ze mnie dziadu, ja przysięgam.
Tu można?
Można, można, no. Twardo i...
Ale ja nie wiem gdzie dalej. Ej, proszę cię, mam mało, mam mało.
Dawaj, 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 dawaj. I chodź, chodź, chodź.
Za to, że mnie wyrolowałeś trzy razy.
Patrz!
O.
Trzy razy, ej, słuchajcie, trzy razy mnie
O kurwa.
Chodź tu, chodź tu jeszcze.
kurwa wyminął.
Puzonik!
Chodź teraz, kolego. Masz dwóch na pace!
Nie p***, że we dwójkę tam siedzicie. No to G G.
No chodź, U W Kosmyk, U W.
Ej, to to... Nie, po prostu będę sobie szukał gdzie indziej, żebyście nie mieli kontentu, kur...
A, no to... O ty sz...
Jakbyś powiedział, jakbyś powiedział U W Renta, to by przyszedł, ale
Puzonik!
No ej,
tak to...
Żeby nie miał, żeby nie miał...
U W Renta! Cze...
Nie wiem, sprzedać ci ziomków myślę, myślę.
Chodź, Renta!
Zależy, co mi zaproponujesz.
Czekaj, bo ja mam plan, ja mam plan, ja mam plan.
Ej, jak ty...
Zależy, co mi zaproponujesz.
Co ty tam robisz? What the fuck are you talking about?
Stoję.
Dobra, ej, dobra, dobra.
O! O, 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 dobra, widzę co on robi.
Co on robi?
Widzę co on robi, widzę.
Co on robi?
Co on robi?
Kontenciarz, widziałem, widziałem.
Bindy mu się poje...
What the fuck?
Widziałem kontenciarz co robił.
A, no klipa!
Kontenciarz wleciał tam na noclipie.
<laughs>
<laughs>
Dlatego was nie ciekałem. A miałem taką bekę, jak obok was stałem, miałem taką bekę.
Śmieć. Aha, no to ja, dobra, to no clipa nie...
Siemanko.
Spierdalaj! Jurka Ciapatina, dawaj.
Mm.
Nie no.
Nie mam jajek!
Mm.
<laughs>
Dobra, próbuję od razu, od razu, żywcem, żywcem.
Plecy, bo ja...
<laughs>
Nie no, jest szybki. O, tu zbrojownia jest.
Eee.
Nie, dobra, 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 nie.
Pany no klipiarz, kurwa.
On umie...
Ja umieram, ja lecę w dół.
A ty co? A ty co? Co to za
A,
Ja pier...
oszustwo, co?
bo dobra, szukałem, bo go szukałem, bo go szukałem, bo no klipem.
On umarł.
No, <laughs> oszukał.
Dobra.
Nie no.
To ja tu plejsak na trzy plecy walę.
Użyłem... Ja użyłem to dla kontentu, ale spadłem już.
<laughs>
Już się puściłem w dół.
Kontenciarz.
Powiem ci,
Puściłeś się?
Puściłem się z wujkiem Jurkiem.
brewka mi pykła delikatnie.
Ty gdzie ty stoisz? Gdzie ty, co ty k***a jesteś?
Eee...
Co to za miejsce?
Nie no, krycha, powiem ci.
Gdzie rozum przegrywa duszą i sercem.
A cały ten tercet wypowiada moje imię.
Chcę do jednego.
Poddałem się temu i jestem sam
Mydełko!
Jestem sam sobie winien.
sobie winien.
O kur...
Minie, minie tak szybko, tak łatwo, bo jesteśmy ofiarą, nadzieją, zagadką.
Tak łatwo, bo jesteś mą wiarą, nadzieją, zagadką, której nie umiem objąć rozumem.
A on cię goni.
To już koniec?
Dlatego
Dlatego mam do niej
Mam do
mam do niej
taki
niej taki
taki szacunek.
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 Co wy śpiewacie, kurwa?
Może zwyczajnie brak mi taktu, ale wierzę w ciebie, moje sakrum.
<laughs>
Kurde, myślałem, że się nie obróci. <laughs>
Nie, nie ma opcji, nie nabiałeś na to znowu.
Ja. Ej, ale zapomniałem o tym parkurze, od razu bym tu był. Ja pierdzielę, no.
Dobra, na outro młode wilki.
Myślisz, ja skakać nie umiem?
Młode wilki, panowie.
Co? Ale,
Co są młode wilki?
Yy...
ale zanim ty byś tam doszedł, to ja bym spierdolił.
Ja znam tylko starą wygę.
Werba, werba, lecimy, panowie.
Dobra.
Gimby nie znają.
A, że te stare zespoły, tak? Te sta- Dobra, to będzie...
Tak.
Tak, wiadomo.
Ej, papryka, hej, hej!
Mogliśmy do...
Pa...
To Papryka Szczeciński, no.
Nie, ty chuj.
Jedz bułki.
Nie wiesz, co chodzi. Nie, nie wiesz, co chodzi wam.
No nie wiem, ja byłem Papryka Szczeciński.
O ja p***e, o ja p***e, o ja p***e.
Masz łatwiej, masz łatwiej.
Mamy cię, wypier... z ekipy, wypierdol go.
Aha, bo, aha, to dlatego tu zleciałeś.
No, szczerze?
<laughs> Okej.
Szczerze? Ej, szczerze, jest mi przykro.
Ale se popurkałem.
No, jest mi przykro, ale jako Karolek.
Dobra, dobra, no to...
Co?
<laughs> Co? Dobra, nie wiem.
On nie wie, co to jest hej papryka.
Ej, przysięgam, że te supermoce mnie zjadły. Siema, cześć.
Nie znam Hej Papryka, co to jest? Ciekawe. Ciekawy utwór.